Witamy w kolejnym Fleszu Lidera. W tym odcinku chcemy pokazać, jakie pozytywne skutki niesie za sobą korzystanie ze środków finansowych Unii Europejskiej. Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie również oferuje wsparcie finansowe dla pracujących osób z Małopolski w bonach szkoleniowych w ramach projektu Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa.
Zanim opowiemy Państwu o projektach Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, zapraszam do Stanisława Dolnego, gdzie zobaczą Państwo, jak środki unijne wspierają lokalne społeczności.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Pacut, jestem sołtysem sołectwa Stanisław Dolny Dolany od roku dwa tysiące jedenastego. Również od tego roku rozpoczęła się moja współpraca ze Stowarzyszeniem Gościniec Czterech Żywiołów, gdzie nauczyłam się i zrozumiałam, jak można pozyskiwać środki unijne dla sołectwa i gminy. Efektem tego jest Dolandia, placówka wsparcia dziennego dla dzieci i młodzieży. W formie specjalistycznej dzieci dostają wsparcie od logopedy, psychologa, pedagoga, jest fizjoterapia i terapia sensoryczna. W formie opiekuńczej dzieci uczą się różnej kreatywności, mają różne zajęcia, dostają ciepły posiłek. Także rodzice, myślę, są spokojni, oddając dzieci do placówki, że są cały czas zaopiekowane. A w roku szkolnym dzieci mają również wsparcie w nauce, odrabianiu lekcji. W budynku organizowane są różne spotkania cały rok. Aktywizujemy mieszkańców, organizowane są warsztaty przedświąteczne, organizowane są warsztaty kulinarne. Placówka, która funkcjonuje tutaj, zabiera dzieci na kolonie, wycieczki poza gminę. Zachęcam sołtysów do wychodzenia z takimi inicjatywami dla mieszkańców, ponieważ są one bardzo potrzebne dla lokalnej społeczności.
Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa to szansa dla wielu pracujących Małopolan na rozwój zawodowy. W projektach oferujemy dedykowaną dla osób pracujących usługę doradztwa zawodowego oraz dwa pakiety bonów na szkolenia ogólne i zawodowe. Pamiętajmy, że obydwa te projekty są dzięki wsparciu Unii Europejskiej. Kto może skorzystać z tych projektów? Są to osoby spełniające następujące warunki łącznie. Przede wszystkim muszą być to osoby po dwudziestym piątym roku życia. Osoby w wieku dwadzieścia pięć pięćdziesiąt muszą posiadać wykształcenie maksymalnie średnie. Po pięćdziesiątym roku życia wykształcenie może być już dowolne. Muszą być to dodatkowo osoby pracujące, czyli rozumiemy to jako osoby posiadające czynną umowę o pracę lub umowę o dzieło, umowę zlecenie. Mogą to być też rolnicy, którzy opłacają składki K R U S lub osoby prowadzące działalność gospodarczą, nie zatrudniając innych. Ostatnim warunkiem jest bycie związanym z Małopolską, czyli trzeba pracować, uczyć się lub mieszkać w naszym regionie.
W sposób szczególny do projektu mogą przystąpić też osoby z niepełnosprawnościami. Muszą spełniać jedynie warunek bycia związanym z Małopolską oraz oczywiście wiek powyżej dwudziestego piątego roku życia. Muszą również okazać aktualne orzeczenie o niepełnosprawności. Każdy uczestnik rozpoczyna udział w projekcie od spotkania z doradcą zawodowym. Jest to tak zwany bilans kariery, gdzie na bazie Państwa doświadczenia zawodowego, różnego rodzaju szkoleń, ale także i edukacji, przygotowywane są obszary do dalszego rozwoju, czyli takie, które są korzystne z punktu widzenia Państwa kariery zawodowej. Na obszary wskazane w bilansie kariery można uzyskać dwa pakiety bonów. Pierwszy pakiet na szkolenia ogólne wynosi on dwa tysiące siedemset złotych, jest przeznaczony na szkolenia na przykład językowe czy komputerowe. Drugi pakiet jest już zdecydowanie szerszy i obejmuje właściwie wszystkie rodzaje szkoleń zawodowych. Wynosi ponad pięć tysięcy złotych. Proszę pamiętać, że i w jednym, i w drugim pakiecie należy wpłacić piętnaście procent wkładu własnego.
Z tych bonów mogą również skorzystać uczestnicy projektu Nowy Start w Małopolsce. To projekt dla osób powyżej trzydziestego roku życia, pozostających bez pracy, którzy powrócili z zagranicy w ciągu ostatniego roku i teraz na nowo zaczynają swoje życie zawodowe w Małopolsce. Dzięki bonom szkoleniowym mają szansę zdobyć całkowicie nowy zawód lub rozwinąć umiejętności i kwalifikacje zdobyte za granicą.
Z naszego wsparcia w projektach Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa skorzystało już prawie dwadzieścia pięć tysięcy osób. Zachęcam wszystkich Państwa do aktywnego włączenia się w promocję naszych projektów. Jeżeli w Państwa rodzinie czy w gronie znajomych i przyjaciół są osoby, które chcą podnieść swoje kwalifikacje zawodowe, zachęcam do skorzystania z naszych projektów.